Przez 15 lat był dyrektorem jednego z najstarszych publicznych szpitali w Nowym Jorku, gdzie na co dzień udzielał pomocy tym najbardziej potrzebującym, nieraz zresztą postępując wbrew branżowej biurokracji, no i <laughs> niejednokrotnie zbierając za to cięgi. Dr Eric Manheimer, bo o nim mowa, dziś co prawda nie praktykuje już medycyny, jest za to pomysłodawcą i konsultantem stworzonego przez Davida Schulnera serialu New Amsterdam, którego finałowy piąty sezon już w środę 16 listopada zadebiutuje na antenie stacji Fox. To na podstawie jego książki pod tytułem 12 Patients: Life and Death at Bellevue Hospital powstawał scenariusz, a on sam stał się pierwowzorem doktora Maxa Goodwina, granego przez Ryana Egolda. Przypominam, że New Amsterdam to ten bijący rekordy oglądalności medyczny procedural opowiadający o młodym dyrektorze największego publicznego szpitala w Nowym Jorku. W serialu wystąpili wspomniany już przeze mnie Ryan Eggold jako Max Goodwin, Janet Montgomery jako Lauren Bloom, Freema Agyeman jako dr Helen Sharpie oraz Jocko Sims jako dr Floyd Reynolds. A ponieważ serial New Amsterdam powraca właśnie po raz ostatni wraz ze stacją Fox, przygotowaliśmy dla Was taki przegląd rzeczy, które warto wiedzieć o tej produkcji przed emisją finałowych odcinków. 1. Wiele sytuacji inspirowanych jest prawdziwym życiem. Książka doktora Manheimera nosi tytuł 12 pacjentów i jest właściwie zapisem jego zawodowych doświadczeń jako dyrektora publicznego szpitala Bellevue w Nowym Jorku. I chociaż oczywiście wątki obyczajowe czy konkretne przypadki są już raczej w serialu efektem pracy kreatywnej teamu scenarzystów, inspiracji należy szukać właśnie w jego książce. Zgadza się wiele, jak choćby fakt, że kiedy był dyrektorem szpitala, Manheimer dowiedział się, że ma nowotwór. Co prawda, aby się leczyć, wziął zwolnienie, a nie tak jak Max Goodwin próbował ukrywać chorobę pracując, ale wiele faktów, a także medycznych przypadków pokazanych w serialu zaczerpnął bezpośrednio ze swoich dzienników i notatek. 2. Serial kręcono w prawdziwych szpitalach. Aby wiarygodnie oddać szpitalny klimat, zdecydowano się filmować serial w prawdziwych nowojorskich szpitalach i tak w pierwszych sezonach New Amsterdam Bellevue zagrały aż 4 placówki: Metropolitan Hospital Center, Woodhull Hospital oraz Kings County Hospital Center, a także sam szpital Bellevue, który kilka lat wcześniej przeszedł gruntowną renowację po tym, jak został zniszczony w trakcie huraganu Sandy w 2012 roku. Jeżeli kojarzycie charakterystyczne półokrągłe lobby z napisem administracja, to właśnie jest to odnowione lobby szpitala Bellevue, gdzie ekipa New Amsterdam filmować mogła tylko i wyłącznie w weekendy, kiedy ruch był mniejszy.
Dużo więcej swobody mieli za to w Kings County Hospital Center, gdzie ekipa dysponowała aż dwoma wyłączonymi z użytku piętrami. Co ciekawe, to właśnie w tym szpitalu 40 lat wcześniej dr Eric Manheimer praktykował jako młody lekarz. Dla dyrekcji tych często niestety niedofinansowanych placówek współpraca z producentami serialu była źródłem bardzo cennego przychodu. Szacuje się, że do października 2018 roku tylko zapłacili oni nadzorcom szpitali ponad 665 tysięcy dolarów za użytkowanie przestrzeni pod plany filmowe. To nie wszystko. Po wybuchu pandemii ekipa filmowa przekazała swój sprzęt ochronny, czyli m.in. maski i kombinezony, na potrzeby Nowojorskiego Departamentu Zdrowia. 3. Piąty sezon będzie ostatnim. W 2020 roku nie było chyba serialu, któremu szyków nie pokrzyżowałaby pandemia, niestety. Dla produkcji takiej jak New Amsterdam COVID oznaczał bardzo wiele rzeczy, począwszy od wycofania z emisji 18 odcinka drugiego sezonu zatytułowanego The Doors Are Always Open, czyli drzwi są zawsze otwarte, o epidemii grypy, poprzez zawieszenie zdjęcia, ostatecznie poskracane sezony i poprzesuwane daty premier. Ponieważ, jak wspominałam już, wiele zdjęć powstawało w absolutnie prawdziwych szpitalnych wnętrzach, kontynuowanie pracy na planie kompletnie nie wchodziło w rachubę. 12 marca 2020 roku produkcję serialu wstrzymano, żeby ostatecznie już nigdy nie powrócić do filmowania w tych prawdziwych szpitalnych wnętrzach. Zamiast tego zdecydowano się odtworzyć najbardziej charakterystyczne wnętrza w studio, co oznaczało po prostu wybudowanie wszystkiego od zera, a to zajęło mnóstwo czasu. No i to oczywiście odbiło się też na ilości odcinków w kolejnych sezonach. W pierwszym było ich 22, w drugim, którego końcówka przypadła już na tą pierwszą falę pandemii, było 18, a w trzecim już tylko 14. W marcu tego roku ogłoszono, że piąty finałowy sezon będzie miał jeszcze mniej odcinków, zaledwie 13, a finał rozłożono na dwa ostatnie. Łącznie New Amsterdam zamknie się więc w 92 epizodach. 4. Nie wszyscy powrócą w nowym sezonie. Nie chcę spoilerować, zwłaszcza że czwarty sezon zakończył się takim bardzo konkretnym cliffhangerem, do którego w dużym stopniu odnosi się ta informacja, ale nie wszyscy aktorzy z głównej obsady powrócą do swoich ról w finałowych odcinkach. W piątym sezonie na liście powracających gwiazd nie ma Freemy Agyeman, czyli dr Helen Sharpie, która musiała zrezygnować z roli w New Amsterdam No, ze względu na inne zawodowe zobowiązania. Pandemia, słuchajcie, miała jeszcze inny wpływ na serial. Tak bardzo namieszała w grafikach i wydłużyła pracę na planie, że po prostu ostatecznie wpłynęła też na główne wątki w serialu. Choć oczywiście nic nie jest jeszcze przesądzone, showrunner David Schulner mówił w niedawnych wywiadach, że no on w sumie jest otwarty na gościnny powrót Freemy do serialu, więc tak naprawdę nikt nie wie, jak zakończy się cała historia Maxa i Helen. 5. Niewykluczone, że New Amsterdam doczeka się spin-offu. Na koniec coś bardziej optymistycznego, choć historia New Amsterdam zamknie się w tym piątym sezonie, nie jest absolutnie powiedziane, że nie powstanie spin-off serialu z jedną z jego głównych postaci. Twórcy w wywiadach deklarowali, że są absolutnie otwarci na taką możliwość, więc kto wie, może i coś z tego będzie. Pytanie, o kim taki spin-off mógłby powstać. Jeżeli macie jakieś sugestie, koniecznie piszcie w komentarzach i pamiętajcie, że serial powraca już 16 listopada o godzinie 22 w stacji Fox. I to tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Oczywiście, jeżeli oglądacie serial, to dajcie znać, czy czekacie na finał i czego się po nim spodziewacie. A jeżeli podobało się Wam dzisiaj, no to koniecznie dajcie lajka, subujcie nasz kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. I widzimy się w kolejnym odcinku.